Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj na sprzedaż Hyosung S T siedem siedemset K V dwa na wtrysku. Motocykl modelowo z dwa tysiące piętnastego roku, przywieziony z Niemiec, jeden właściciel od nowości. Słuchajcie, Hyosung ma przejechane od nowości dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Zagadamy go tutaj. Sprzęgło, pompka. Słuchajcie, motocykl wygląda i pracuje jak nowy ze sklepu. Miał jednego, jedynego właściciela. Nie ma na nim grama korozji. Wszystkie powłoki są fabryczne. Motocykl nie miał nigdy żadnej przewrotki. Absolutnie. Maszyna w stanie perfekcyjnym. Naprawdę bardzo duży gabarytowo motocykl. Wielkością motocykla klasy tysiąc sto tysiąc trzysta. Także w przepięknym stanie. Od jednego właściciela z Niemiec przywieziony. Stan, jakby go ktoś wczoraj wypakował z kartonu. Pracuje tak jak wygląda, czyli fabryka. Tradycyjnie zrobimy jakieś czterdzieści pięćdziesiąt zdjęć. Będzie można sobie wszystko dokładnie obejrzeć, przeanalizować. Stan, słuchajcie, salonowy. Także jeżeli ktoś szuka takiego chopera, to zapraszam serdecznie do zakupu. Poszycie kana, wszystko tu w oryginale. Motocykl jak fabrycznie nowy ze sklepu. Napęd paskiem zębatym. Absolutnie bezobsługowy. Tutaj silnik, dekle, spójrzcie. Stan motocykla fabryczny, zbiornik bez grama korozji w środku. Motocykl zapala na dotyk, pracuje naprawdę wzorowo. Także zapraszam do zakupu, jeżeli ktoś takiej maszyny poszukuje. Naprawdę w super stanie, jak nowy. dwa tysiące piętnasty model. Zarejestrowany pierwszy raz w Niemczech w dwa tysiące siedemnastym. Na tarczy hamulcowej, słuchajcie, są normalnie ślady po honowaniu widoczne.
Maszyna od nowości oczywiście garażowana, zakupiona przeze mnie bezpośrednio z domu, od jednego, jedynego właściciela. Tu będzie lepiej widać na tej tarczy, może spójrzcie. Także śmiało można powiedzieć, że motocykl w stanie niemalże fabrycznie nowym. Faktura V A T marża, oczywiście komplet dokumentów do rejestracji. Możemy w dowolne miejsce w Polsce dostarczyć motocykl. Możemy go sprzedać na raty. piętnaście minut. Obejrzyjcie sobie koniecznie zdjęcia, będzie tam wszystko dokładnie widoczne. Można przeanalizować każdy element, każdą śrubę tutaj. Także zapraszam serdecznie do zakupu. W razie pytań proszę dzwonić, proszę pisać. Pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia.